Przedstawiamy na Waszą prośbę nasz tegoroczny hit, czyli Journal J od firmy ICONIC. Jest on zapinany na gumeczkę i kryje w sobie między innymi naklejki, którymi możecie spersonalizować kalendarz. Strona tytułowa, strona, na której możemy zawrzeć informacje o nas oraz kalendarz na przyszły i kolejny rok. Na kolejnych stronach znajdziemy rozpiskę całoroczną, a następnie właściwy kalendarz. Każdy miesiąc, a zaczyna się on już od listopada tego roku, rozpoczynamy rozpiską całomiesięczną. Następnie każdy tydzień wygląda w ten sposób. Otrzymujemy trzy dni tygodnia, pod nimi kolejne cztery, a następnie miejsce na notatki. Tak wygląda cały Journal J. Na końcu znajdziemy kopertkę, w której możemy przechowywać różne przydasie, notatki albo luźne karteczki. Z tyłu znajdziemy również kartkę, na której zawrzemy różne informacje. Mamy tutaj także mapy oraz czyste strony na wolne notatki. Są również strony w linię.